Dzień dobry moi drodzy, Shark ponownie przy mikrofonie. Wczoraj był gaz, surowce energetyczne. Dzisiaj zastanowię się wspólnie z Wami, co tu ciekawego na najbliższy tydzień szykuje nam Ameryka. DOW JONES, DOW JONES U S trzydzieści. Najpierw, moi drodzy, jednak rozliczę się z, z poprzednich aż dwóch analiz. Wczoraj na gazie rozliczałem się z trzech analiz. E, tak jak Wam zawsze powtarzam, ja rozliczam się absolutnie ze wszystkich analiz, trzymam wszystkie te szablony przez długi czas, do czasu, aż analiza wyjdzie lub nie wyjdzie i wtedy się z niej rozliczam. Chciałem też jedną fajną rzecz powiedzieć, zacytować w zasadzie Wojtka Pietrzaka spod wczorajszego e, filmu, komentarz dał i bardzo ładnie, Wojtku, idealnie, pięknie to ująłeś, o co chodzi tak naprawdę w tradingu. Tak naprawdę jest to układanie puzli. Chodzi o to, żeby te wszystkie puzzle pasowały do siebie idealnie i żeby w jednym miejscu, mam na myśli poziom czasowy, i w jednym czasie spotkała się cena i kilka istotnych elementów na wykresie. I o to tak naprawdę chodzi. E, jeśli wszystkie puzzle do siebie pasują, to wtedy mamy piękny setup. Zaczynamy, moi drodzy, układanie puzli na U S trzydzieści. Najpierw jednak rozliczenie się z poprzednich analiz. Jedna z analiz była zrobiona dwudziestego drugiego lutego, tu gdzie jest ta żółta linia. Wtedy to mówiłem, że jeżeli cena spadnie tutaj, najpierw oczywiście wzrosła, jeżeli spadnie do tych poziomów i spadła, to ponownie wyskoczy tutaj. I zwróćcie uwagę, idealnie, no to długo trwało, to trwało kilka tygodni. W każdym razie, w każdym razie finalnie cena po odbiciu się z tego poziomu dofrunęła tutaj. Ja wprawdzie spodziewałem się na tej analizie, tutaj był taki shark, że ten shark jeszcze się bardziej skoryguje, natomiast poziom był na tyle silny, że, że cena po wystrzeleniu jeszcze raz spadła, zaliczyła ten poziom i dojechała zarówno do pierwszego poziomu, jak i do drugiego poziomu, moi drodzy.
Druga analiza, druga analiza, ją robiłem, nie była taka wielka analiza, specjalnie osobny film U S trzydzieści, ale trzynastego lutego robiłem taką złożoną analizę z kilku instrumentów i tam powiedziałem, że U S trzydzieści spadnie z tych zielonych pól dotąd, co stało się bardzo szybko, kilka świeczek H cztery i idealnie analiza się zrealizowała, tak więc zaliczam ją pięknie do udanych. No i teraz e, obiecane przeze mnie układanie puzli na U S trzydzieści. Co tu ciekawego na Dow Jonesie w najbliższym czasie się kroi? Po pierwsze zacznijmy, moi drodzy, od Elliotta. E, mamy tutaj falę. Fala pierwsza, fala druga, fala trzecia bardzo silnie rozszerzona. Wczoraj też na gazie pokazywałem bardzo silnie rozszerzoną e, trójeczkę. O właśnie, trójka rozszerzyła nam się do trzystu procent aż. Dlatego fala piąta rozszerzona raczej być nie powinna. Elliott twierdzi, że przynajmniej jeden z impulsów powinien być rozszerzony. Tutaj mamy trójkę rozszerzoną i powiem Wam, że rzadko, naprawdę rzadko zdarza się, że dwa impulsy są rozszerzone. Dlatego zmierzymy sobie, gdzie powinna się zakończyć piątka nierozszerzona. W tym celu mierzymy odcinek zero trzy i odkładamy go, to, to mierzenie, od końca czwórki. Piątka nierozszerzona ma trzy zasięgi: trzydzieści osiem procent, pięćdziesiąt procent lub sześćdziesiąt jeden procent. Gdzie dokładnie się to skończy? Zaraz pomyślimy. Idziemy na D jeden. Idziemy na D jeden i zwróćcie uwagę, że tutaj mamy trzy średnie, taki bardzo gruby węzeł. No, nie powiedziałbym, że on jest bardzo gruby, ponieważ setka jest dosyć daleko od tych dwóch średnich, ale stosunkowo blisko to wszystko jest. Więc wiemy, że gdzieś tutaj się to wydarzy. Żeby to doprecyzować, zmierzymy sobie kolejne rzeczy. Najpierw zmierzymy sobie cały ten wielki impuls i zwróćcie uwagę, pięćdziesiąt procent zgrywa nam się z pierwszym odcinkiem e, nierozszerzonej piątki, czyli trzydziestoma ośmioma procentami. E, na niebiesko są mierzenia Elliotta, na żółto są mierzenia tego ostatniego impulsu. W tym miejscu mamy bardzo ważne, silne zgęszczenie, trzydzieści osiem procent piątki i pięćdziesiąt procent tego impulsu. Nieco niżej, pięterko niżej mamy tutaj zgęszczenie sześćdziesiąt jeden procent, czyli os-, mówię o tym żółtym sześćdziesiąt jeden procent, czyli ostatni bastion nierozszerzonej piątki i w tym miejscu również to jest tak naprawdę pomiędzy pięćdziesięcioma ten, ten poziom jest pomiędzy pięćdziesiąt i sześćdziesiąt jeden procent właśnie tej nierozszerzonej piątki, natomiast pomiędzy tym, przepraszam za takie lekkie przejęzyczenie, pomiędzy tym jest sześćdziesiąt jeden procent tego wielkiego, dużego, żółtego zniesienia. A to wszystko okraszone jest średnią sto z interwału D jeden, więc wydawałoby się, że ten poziom jest dużo mocniejszy. Jest, jeszcze jest jedna ważna rzecz. Teraz zmierzymy sobie kolejny zasięg. Tym razem zrobimy to na różowo. O. I zobaczcie, że w tym miejscu tu jest pięćdziesiąt procent całego tego wielkiego wzrostu od dziewiętnastego kwietnia. Czyli wydawałoby się, że poziom trzydzieści osiem sześćset, e, okolice trzydziestu ośmiu sześćset to jest oczywiście strefa, tak? E, jak najbardziej w tym miejscu powinna się ta piątka e, zakończyć. Dodatkowo w tych okolicach mamy wcześniej przebity szczyt, a cena lubi po takim przebiciu wracać właśnie do takich poziomów. Tak więc, moi drodzy, gdzieś w tych rejonach na jednym lub drugim poziomie powinna najprawdopodobniej zakończyć się piątka w całego tego impulsu, całego tego cyklu pięciofalowego. Teraz, jeżeli w tym miejscu ta piątka się zakończy i dodatkowo e, otrzymamy odpowiedni sygnał od rynku mówiący tak, tu faktycznie jest poziom respektowany, tutaj cena e, powinna się zatrzymać. Jeżeli otrzymamy tutaj odpowiednią reakcję, odpowiednią reakcję ceny, tudzież formację, to powinny nastąpić wzrosty korygujące cały ten wielki e, spadek ostatniego tygodnia. I teraz bardzo ważna rzecz, ja Wam to zawsze powtarzam, bez reakcji, już wielokrotnie to widzieliśmy, nawet na wczorajszym gazie pokazywałem, jak piękny poziom, pięknej setki nie zadziałał w ogóle, mimo nawet bardzo wielu elementów, które mówiły tak, że tutaj powinno to zareagować. Bez reakcji, moi drodzy, nie ma zupełnie co myśleć o handlu. Handel musi być poprzedzony solidną, odpowiednią reakcją, bo inaczej poziom może być po prostu nierespektowany. I dlatego, jeżeli nie wiecie, moi drodzy, jak tą reakcję znaleźć, nie umiecie tego zrobić, zapraszam Was na grupę F X. Tam y, cały mój zespół razem z armią skanerów, które chodzą non-stop na serwerach, pilnują odpowiednich poziomów, również pilnują odpowiednich reakcji. Y, Tam na grupie F X y, tego typu poziomy, tego typu reakcje pilnujemy, więc jeżeli macie z tym kłopot, zapraszam Was na grupę. E, najprawdopodobniej ta analiza również będzie przypilnowana, bo jest bardzo ładna, więc będziemy polowali na ten ruch wzrostowy, a jest bardzo duży. Jeżeli chcecie się do grupy F X zapisać, najlepiej jak wskoczycie pod opis, do opisu pod tym właśnie filmem tego, tej analizy i tam macie link do live'a, w którym opowiadam w ogóle, jak grupa F X funkcjonuje, więc możecie się z tym live'em zapoznać. Dodatkowo jeszcze jest tam Coś, czego na live nie ma, jest prowadzona, jest grupa edukacji, na której jest ponad trzydzieści filmów takich edukacyjnych ode mnie nagranych bonusowo w prezencie w ramach tej grupy. Tak więc wskakujcie do opisu, jeżeli chcecie się zapisać do grupy F X, strona shark trader kropka p l i tam możecie się zasubskrybować. Tak więc widzimy się, moi drodzy, na grupie. Do zobaczenia. A, a jeżeli już odpowiednią reakcję tutaj znajdziemy, to dokąd moglibyśmy się spodziewać, że te wzrosty będą? Kasujemy całkowicie sobie już FIBO. FIBO zrobiło nam solidną robotę, te, te zniesienia, te zgęszczenia. E, to, co Wojtek Pietrzak fajnie powiedział. Chodzi o to, żeby wszystkie puzzle pasowały do siebie. Tutaj mamy e, aż trzy mierzenia FIBO. Elliott i dwa duże impulsy, to co Wam pokazywałem, plus przebity wcześniej poziom, plus średnie. E, tak więc z wielu elementów to znajdujemy. I, i tutaj jak najbardziej możemy, te, że tak powiem, te puzzle pasują do siebie. Jeżeli to wszystko tutaj wypali tak jak chcemy, mierzymy sobie siatkę FIBO. O, i na żółto to zrobimy. I moi drodzy, taki pierwszy target dla tych wzrostów ja bym celował w tym miejscu. W tym miejscu. Dlaczego? No, jeszcze najpierw w tym miejscu. Dlaczego? Ponieważ e, tu jest pięćdziesiąt procent, ale tutaj również zwróćcie uwagę, te średnie pędzą w dół i one gdzieś w tym rejonie się spotkają i utworzą cross. Właśnie taki cross jak tutaj. Więc skoro ten cross zatrzyma nam e, spadki, to tak samo ten cross może zatrzymać nam, e, nam wzrosty. Zwróćcie uwagę, tu mamy trzydzieści osiem sześćset, trzydzieści dziewięć czterysta, trzydzieści dziewięć pięćset, prawie tysiąc punktów, około osiemset punktów do zgarnięcia. Bardzo duży, e, m, piękny, e, ruch do zrobienia. Gdyby, gdyby udało się znaleźć tutaj reakcję, właśnie tą, o której mówiłem, na, e, że będziemy szukali na, na grupie F X, polowali na tę reakcję. Gdyby udało się znaleźć gdzieś tutaj reakcję rzędu stu punktów, a mamy do zgarnięcia ile? osiemset. To, moi drodzy, jest osiem R. osiem R, e, co to znaczy R? R to jest wielokrotność naszego ryzyka, wielokrotność tego, co ryzykujemy. Gdybyśmy tutaj mieli właśnie osiem R i zaryzykowali trzy procent, co ja zawsze powtarzam, jest to dwadzieścia cztery procent. Ale jeśli to nasze ryzyko nie będzie trzyprocentowe, tylko na przykład wystarczy jednoprocentowe, to na takim ruchu można zgarnąć osiem procent. W zależności od tego, ile tu zaryzykujemy, czy jeden, czy dwa, czy trzy procent, to osiem R oznacza wielokrotność naszego ryzyka. Jeżeli to będzie dwa procent, to będzie tu szesnaście procent. E, I to jest, moi drodzy, e, target. Ile czasu to może trwać?
Tydzień, może pół tygodnia, ciężko mi powiedzieć. W każdym razie rozgrywamy to na interwale H cztery, więc jest to kilka, może kilkanaście świeczek H cztery zakłada, m, od momentu osiągnięcia tego poziomu, nie od momentu prezentowania ode mnie dzisiaj, mm, analizy. Tak więc to jest, mm, pierwszy target. Drugi target, e, moi drodzy, jest, mm, szansa. E, natomiast ten pierwszy jest oczywiście dużo bardziej, mm, prawdopodobny. Drugi target, w tym celu zabieram to. Drugi target jest szansa na wyrysowanie się, oczywiście to już będzie dużo dłuże, dłuższe, wyrysowanie się w tym miejscu formacji harmonicznej kraba. Kraba, a kraby, punkt zwrotny, mają na sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent ramienia X A, które jest tutaj. Zaznaczam ten, e, ten drugi poziom, to jest aż czterdzieści dwa tysiące, prawie czterdzieści dwa tysiące punktów. Oczywiście, żeby była jasność, żebyśmy, e, żeby ten ruch był aż tak długi, po pierwsze, będzie to trwało raczej dni, może, e, może miesiąc, może dwa miesiące. No i przede wszystkim, żeby do tego doszło, to musimy pokonać ten cross tutaj, w tym miejscu, tutaj. Ym, myślę, że jeszcze jest szansa, teraz jak patrzę, dojścia do mniej więcej tego poziomu, czyli byłby to równo tysiąc punktów, ponieważ tu mamy niebieską średnią. Jeżeli ruch będzie trwał bardzo szybko, może być tak, że średnia pięćdziesiątka, która będzie spadała dosyć wolno, spotka się z ceną korygującą ten ruch w tym miejscu. Żeby osiągnąć ten, y, ruch powyżej czterdziestu tysięcy punktów, musimy pokonać te poziomy, ym, i wybić ten szczyt. Więc to jest oczywiście długoterminowy target. Ten z racji tego, że jest bliższy, e, jest dużo pewniejszym ruchem. Tak więc co nam przyniesie Ameryka w tym tygodniu? Czy będą takie ładne wzrosty dające, e, da-, dające osiem R? Czy uda się znaleźć taką piękną reakcję w tych okolicach? Czas pokaże. Ja Wam, moi drodzy, bardzo gorąco już dziękuję. Zapraszam wszystkich i widzimy się na grupie mm, F X i do usłyszenia w kolejnym tygodniu. Mm, e, Tak jak Wam wczoraj na gazie mówiłem, że planuję właśnie dzisiaj nową analizę, tak dzisiaj, e, mówię, że planuję znowu kolejną analizę, bo widzę bardzo fajny, bardzo ładny układ, mm, e, na parze walutowej, którą uwielbiacie. E, zobaczymy tylko, czy wszystkie, e, okoliczności, zarówno na wykresie, jak i w moim życiu, w sensie czy będę miał czas, e, będą sprzyjały temu, żebym tą analizę zrobił. Trzymajcie kciuki, jeśli tak, jutro analiza się pojawi. Do usłyszenia, mówił dla Was Shark Trader.